Jose już dzisiaj drugi raz był. Znaczy jest teraz. I tak blisko podszedłem, tak? Bardzo blisko do koleżków. Już dwa razy dostał jedzenie. Ale zimno dzisiaj jest. Normalnie śniegu napadało. Jest biało. W ogóle rano wyglądało jak jakiś Winter Wonderland. Naprawdę było cudownie. No i co? No powąchajcie się tutaj, bliżej podejdź. Wszyscy chcą cię poznać tu. Znaczy poznać. Bliżej poznać. Ale zimna nawpuszczam przez was koty. Może damy mu tritka, co? Smaczka damy? No tak pomału idzie, już chyba idzie. Chyba już idzie. Idź, dzióbku, do domu, bo zimno strasznie. Okej, zamykamy. Zamykamy. Yep. Tediczek, spóźniłeś się. No nie, jeszcze jest. Okej, <laughs> zamknęłam drzwi, to z powrotem przyszedł. Co za dziad mały. No zaraz damy smaczka. Zaraz damy smaczka. <laughs> Zobacz, gaduła. On z twarzy taki jak twój brat był, podobny bardzo. No ale typowo towarzysko ten kotek przychodzi. No bo głodny chyba już nie jest. No chyba nie. Witajcie w środę wieczorem, 25 stycznia. Zobaczcie, jaki my mieliśmy dzisiaj sztorm śnieżny. Tyle napadało. No i cały czas jeszcze dalej pada, jak widzicie. Tu u sąsiada, jak jeszcze ładnie się krzaczki świecą, proszę. Gdyby nie ta budowa, to by było pięknie. Jest taki spokój na ulicach, więc stwierdziłam, że wyjdę i wam to nakręcę. Już jest koło 23. My dzisiaj odśnieżaliśmy, raz Zi odśnieżał, raz ja odśnieżałam. I zobaczcie, wszystko z powrotem napadane. Z tyłu u nas w ogrodzie jest też po prostu przepięknie. Wiecie, jak to jest, jak pierwszy raz tak śnieg spadnie, bo już dawno nie mieliśmy, wszystko stopniało ostatnio. I ten śnieg jest taki dziewiczy. Jak to cudnie wygląda. Zobaczcie, Zi ma swój samochód po pół koła zakopany. Boże, ile śniegu. A tam maluchy w pokoju.
A ktoś tutaj szedł, widzę. Jakiś zwierzak, bo jest... Ha! Tak jakby ogonem ktoś tutaj robił coś. I pewnie z tej dziury. Tutaj mój ten bez przesadzony. Dobrze, że go uratowaliśmy. I że była taka pogoda, że można było jeszcze go przesadzić. No dokładnie, tu ktoś totalnie mieszka. Zobaczcie, jaki tutaj sobie zrobił. Jakie sobie wejście tutaj odsypał. No i tak to wygląda. Ale pięknie jest, tylko współczuję ludziom, którzy dzisiaj musieli jechać do Toronto czy gdziekolwiek po tych naszych autostradach, bo było po prostu strasznie, znowu pełno wypadków. Zobaczcie, to moje drzewo. Jest po prostu rekord świata. No, tutaj te wszystkie moje połamane róże przez tą budowę. Ale one odrosną. Zobaczcie, jak jest zasypane nasze jacuzzi. Ile śniegu. Ja dziękuję. A teraz mnie będziecie widzieć trochę rzadziej, bo muszę wam się przyznać, że zaczęłam pracę. I pracuję dla siebie z domu. I bardzo się cieszę, bo wiele, wiele moich klientów do mnie wróci. I kilku już wróciło. Więc na szczęście nie poszli gdzie indziej. Bardzo dużo osób teraz nie jeździło. Dopiero teraz zaczynają się rozglądać za różnymi wycieczkami. Więc to był dobry czas wrócić. Tylko że wróciłam na zupełnie innych zasadach. Będę mogła pracować z kim chcę, kiedy chcę. No i będę mogła sobie wybrać klientów, których lubię. Jeśli ktoś nie będzie się dobrze zachowywał, to nie muszę mu planować żadnych wakacji. Także nie mam żadnej presji. Bo u mnie w starej pracy to była zawsze taka presja. My już byłyśmy załadowane klientami, a non-stop nam ludzi tylko dodawali, dodawali, dodawali. Także w styczniu zawsze było tak, że można było po prostu zwariować albo zostać alkoholikiem, bo się przychodziło, już kiedyś mówiłam, do domu po pracy to się otwierało butelkę wina i się wypijało całą, żeby trochę stres odszedł. I tak rok w rok było.
I z tego co wiem, dalej tak jest, bo mam koleżanki, które pracują dalej w mojej firmie, tylko w innych biurach, w innych miastach. I mówią, że jest po prostu strasznie. I bardzo mi zazdroszczą. A to Auguścik drapie. Więc bardzo mi zazdroszczą, że mogłam podjąć taką decyzję. Więc znalazłam bardzo fajną agencję. Mamy fajne biuro. Kiedy chcę, to mogę iść do tego biura, jeśli są jacyś klienci, którzy chcą spotkać się twarzą w twarz, bo bardzo dużo teraz klientów robimy wszystko przez telefon czy przez e-mail, ale są też tacy klienci, którzy chcą się spotkać, więc zamiast spotykać się w jakiejś tam kawiarni w Timie Hortonie czy w Starbucks, to mogę sobie iść do biura. Biuro jest dosłownie ode mnie oddalone jakiś kilometr, więc mogę sobie iść na piechotę albo podjechać w 3 minuty samochodem. No dzisiaj Jose nie przyszedł, no nie ma co się dziwić, bo przecież gdzie w taką zawieję będzie Jose przychodził. No i dobra, to na tyle, także jak to wszystko będzie się rozwijało, to będę wam dawała znać, jak mi idzie, ale troszeczkę mniej teraz będzie mnie na YouTubie, to na pewno. Jeszcze raz zobaczcie, jaki widok tutaj jest z pokoju maluchów. Jaki przepiękny widok jest za oknem na moją królową śniegu. I zobaczcie, jak pięknie biało. No, napadało trochę wczoraj jeszcze. Zobaczcie, jak Kiciuś tutaj się małą zajmuje. A Oli z tyłu się relaksuje. Także małej się dobrze trafiło. Nie ma niestety mamusi, ale taki kochany wujek, może nawet lepszy niż mamusia. Zobaczcie, jak on tutaj cudownie ją wylizuje. Ona już nie taka mała. No. A Oli wczoraj nabroił, bo o 4:00 nad ranem zwalił wazon.
Z kwiatami, co prawda sztucznymi. I ten wazon był przyklejony na taką Gorilla Tape, na taką specjalną taśmę, ale dalej Oli dał radę. Całe szczęście, że ja tutaj byłam, bo wczoraj pracowałam bardzo, bardzo późno. Musiałam się logować na różne tam strony i tak dalej. Także porządkowałam swoje hasła i różne rzeczy. No i dobrze, że byłam tutaj o tej porze, bo jakby zaczęli biegać po tym szkle, to by była masakra. Prawdziwa masakra. Oj, kiciulek, ty jesteś kochany. Koko, ty masz dobrze z nim. No. Zobaczcie na tego. Och, te koty, moje koty. A ja tutaj pracuję. Właśnie zrobiłam pierwszą rezerwację na rejs. I to jest firma MSC włoska. Kiedyś z Zee byliśmy na Morzu Śródziemnym na jednym z ich statków i było super, bo mieliśmy kabinę w klasie, która się nazywa Klub Jachtowy. Więc to jest taki olbrzymi statek, no, ale czujesz się tak, jakbyś był czy była na malutkim jachcie. Dlatego, że te kabiny były tylko w takiej małej części statku, na górze, na dziobie. Jest to bardzo taka ekskluzywna część statku i naprawdę bardzo przyjemnie nam się płynęło. Pokażę Wam, jak wygląda nasza kajuta. Tutaj można zrobić ten wirtualny tour. Bardzo Oli się interesuje. Yacht Club. Okay. Więc kajuta wyglądała mniej więcej tak. Była z dużym balkonem. No i takie właśnie kolorki. Dużo naturalnego drewna. Pokażę Wam krótkie video, które jest zrobione przez tą linię oceaniczną. Tyle, że będę musiała zmienić muzykę, bo jeśli użyję tą samą, to dostanę copyright. Więc nie będę teraz nic mówić. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ta nasza podróż wyglądała, w sensie jak było na statku, to zapraszam.
No i tak to właśnie tam było. To była cudowna podróż. Właśnie przede wszystkim dlatego, że mieliśmy naszą kabinę w tym klubie jachtowym. Ponieważ na tym statku było jakieś 3300 osób, więc w tych głównych miejscach poza tym klubem jachtowym to wszędzie były tłumy. Na tym głównym pokładzie, tam gdzie są te wszystkie restauracje, kafejki, sklepy, trzeba było mieć bardzo dużo cierpliwości, ponieważ trzeba było iść tak wolno za ludźmi. Strasznie nie lubię, jeśli muszę za kimś tak bardzo wolno iść. Więc my byliśmy bardzo szczęśliwi, że wybraliśmy taką opcję, bo naprawdę byliśmy na olbrzymim statku, a czuliśmy się, jakbyśmy byli na jachcie. Więc każdemu taką opcję rekomenduję. Oczywiście z tym wiążą się wyższe koszty, więc jeśli macie na to środki, to absolutnie nie zastanawiajcie się przed wyborem właśnie takiej opcji na statkach firmy MSC, czy tam po polsku MSC. Pamiętam, że był to rejs z Rzymu, czyli Civitavecchia, i płynęliśmy do Genui, a także na Maltę, do Barcelony. Zahaczyliśmy też i o Tunezję.
No i byliśmy też na Sycylii. Więc bardzo, bardzo fajny rejs. Pamiętam, że na przykład przypłynęliśmy na Maltę o godzinie 7 rano, więc my specjalnie wstaliśmy wcześniej, żeby siedząc sobie na balkonie, pamiętam, że piliśmy wtedy szampana o 7 rano, także super, nie? Na balkonie, żeby przywitać Maltę. Więc kiedy się wpływa do portu na Malcie, widoki są naprawdę spektakularne. Pamiętam, że na tym statku był potomek rodu Kellogg'sów, tych od płatków śniadaniowych, więc jeszcze jego poznaliśmy. No, ciekawa postać, bardzo barwna, taki pan już lekko po 70, który mieszka na południu Francji w przepięknym Saint-Paul-de-Vence. Więc podróżując, różnych, różnych ludzi ciekawych się spotyka. No okej, pogaduchy pogaduchami, a ja muszę się teraz zabierać za papierkową robotę, bo niestety nikt jej za mnie nie zrobi.